And my last name Blick, so I'm picking the tool up. My stepper gon' brush him if I press the button, too drippy to scuffle. The blick in the duffel, it came.
Dobra, po pierwsze, motywacja nie istnieje. Według mnie motywacja jest takim, no dobra, istnieje, ale to jest tylko taki bodziec na start. Później kluczową rolę odgrywa dyscyplina. I zgadzam się z tym TikTokiem. Jeżeli nie masz dyscypliny, żeby chodzić na siłkę, to po prostu nie będziesz rosnąć, nie będziesz rósł i będziesz po prostu w takiej formie, jak jesteś teraz. Więc dyscyplina to jest klucz po prostu, to jest kluczowa umiejętność, żeby osiągnąć sukces na siłowni. I to nie jest jakieś bardzo trudne, bo wystarczą Ci 3 treningi w tygodniu i 3 treningi w tygodniu po godzinie to naprawdę nie jest duży wkład. 6 treningów w tygodniu to już jest sporo wkład, to już naprawdę jest duży wkład w siłownię, ale 3 treningi w tygodniu godzinne, półtora godzinne, to naprawdę jest nic. Na takie coś według mnie nie ma wymówek, a jak nie 3, to nawet 2. 2 treningi full body workout, trening całego ciała też dadzą radę. Więc trenuj swoją dyscyplinę i osiągaj efekty, jakich nigdy nie miałeś. Dawaj znać w komentarzu, co ty myślisz, łapa, subik, udostępnij. No i do następnego.